Witamy, moi drodzy. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Marcin Różalski. Cześć, Marcin.
Cześć.
Porozmawiamy o K S W dwadzieścia osiem. No niestety mm, porażka w walce z Peterem Grahamem, chociaż porażka to może za duże słowo właśnie.
Porażka z Różalem. Walka z Grahamem, porażka z Różalem.
A dlaczego ująłeś to w ten sposób?
Bo walczyłem z Peterem Grahamem. Stoczyłem z nim bardzo dobrą walkę, ale nie uważam się, że Peter Graham mnie pokonał. Uważam, że pokonałem się sam. Pokonała mnie moja pycha w jakiś sposób, mój idiotyzm yy, i moja pazerność. To mnie pokonało.
Powiedz mi, co tam się stało, bo pierwszą rundę wygrywałeś na punkty, moim zdaniem.
Wiesz co, w pierwszej rundzie pod koniec rundy kopnąłem go na głowę. On zaczął pływać i, i, i wiesz, i ja może bym bliżej podszedł, ale wiesz, nie mogłem, nie mogłem też za bardzo doskoczyć z tą nogą, bo na kilka godzin przed galą skręciłem sobie kostkę prawą. Tak jak teraz byśmy sobie stali, ty wstaniesz, po prostu noga mi odskoczyła na bok, żeby nie Daniel Omielańczuk, to sądzę, że tą nogę bym złamał, bo całkowicie, wiesz, ześlizgnęła mi się z polbruku. Tam był krzywo polbruk i złapałem się na Danielu Omielańczuku. I, no i, no i Daniel może to potwierdzi, że ja sobie nie wymyśliłem tego, tak? Kostka mi od razu, kurwa, spuchła jak bania. I nie miałem, nie, nie mogłem w ogóle doskoczyć do niego. Poza tym, wiesz, dokuczało mi też już to kolano przed walką. I wiesz, ale wziąłem tą walkę i po tym high kicku on zaczął pływać, wiesz. Ja podszedłem do niego, wiesz, złapaliśmy się w klinczu i może, żebym ja odpuścił, tak? Może nie chciał go na siłę, wiesz, skończyć, może gdybym się nie pchał w klincz albo zerwał ten klincz. Gdy złapałem ten klincz, złapaliśmy tą pozycję pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak jak w poprzedniej walce na dwadzieścia sześć z Nikiem Rozborą. Ja chciałem tym samym schematem go cmyknąć, tylko że Nika pyknąłem przez prawe kolano, tak? Zastawiłem mu tą nogą. A to kolano mam popsute bardzo i moje nog-, moja noga była w środku jego nóg. I ja go po prostu poszedłem ciałem i skręciłem się na kolanie. No i zrobiłem zajebistą technikę, <laughs> tak jak Janek zrobił w walce z tym, yy, nie pamiętam jak on się nazywał, yy, Aleksander z Aleksandrem. No i wjebałem go sobie na dosiad. To jest taka nasza tajna technika. <laughs> Nauczyłem się jej od Janka. I wiesz, no i co? No ale udało mi się uciec z tego. Walka skończyła się, że ja byłem z góry, tak? U niego w gardzie. Ale wiesz, to kolano mi poszło i ja, wiesz, ja dopiero na powtórce zobaczyłem, że ja po tej pierwszej rundzie nie od razu wstałem, poszedłem do narożnika, tylko chwilę klęczałem, czyli już widocznie musiał jebnąć to kolano wtedy. No i w drugiej rundzie co? Kopnąłem low kick, gdzie to kolano, wiesz, też przeprost był, bo nie trafiłem dobrze tym low kickiem, poszło to kolano. On później, wiesz, kopnął tego stępa, stąpa mi na przednią nogę, noga mi się zrobiło przeprost, cofnąłem się, złapałem się z nim w klinczu, uderzyłem kolano i on mi podebrał znów tą nogę, tą złapał mi, wiesz, do góry, a na tą nogę mnie przewrócił. To kolano znów się skręciło. Już wtedy mi coś tam, kurwa, słyszałem, że tak, wiesz, takie było.
Jak upadałem, zacząłem się wkręcać pod niego w jakąś pozycję, żeby złapać go do gardy, no to on mi tą nogę, wiesz, nie wiem, czy łokciem przycisnął, czy zepchnął, no i to kolano centralnie to było to samo, co przy tam walce, że wiesz, wykręciło mi się. No niesamowity ból, takie, wiesz, takie pierdolnięcie, jakby ktoś ci wjebał gorącego gwoździa w dupę. I wiesz, no i, no i, no i co, no i wiesz, no i, no i kurwa, najśmieszniejsze jest to, że wiesz, od razu rozłożyłem ręce, klepnąłem, a on wtedy zobaczył, że ja rozłożyłem ręce i mi wypierdolił ze dwie, trzy gały. No i wiesz, no i, no i trafił, nie? Sędzia nie zobaczył tego. No i powiem ci, to był taki, tak, tak, taki moment, że nie miałem nogi. Noga była drętwa, ja nie czułem swojej nogi. Dre-, zdrętwiałą nogę miałem, tak jakby, wiesz, coś tak jak nieraz jak śpisz i, i, i wiesz, przyciśniesz sobie rękę i tą rękę musisz rozruszać. Ja tą nogę miałem drętwą, całkowicie, kurwa, nie czułem w ogóle nogi. I wiesz, od razu nerwy, kurwa, złość, no i, no i co, no i tak się skończyła walka, wiesz, także wiesz, no to nie uważam, że mnie pokonał, nie uważam, że mnie pokonał, bo nie wiem, jakby to dalej się skończyło. Gdybać można, pierwszą rundę było, prowadziłem dobrze, a może w drugiej jakiś lucky punch by poszedł, wiesz, coś takiego, nie? Może by, może by widział, że robił coś źle, może znalazłby na to receptę, nie wiem. Nie uważam, że przegrałem walkę z Peterem Grahamem, sądzę, że przegrałem sam ze sobą, bo po tamtej walce, tak jak rozmawialiśmy u mnie w domu, pamiętasz, powiedziałem, że wezmę walkę w Szczecinie, jeżeli to będzie bliska odległość, że będę mógł dalej pociągnąć to wszystko, po-, poblokować się dalej, wiesz, nie? Ja się tak, ja się poblokowałem dalej, nie zrobiłem żadnej rehabilitacji, nie zrobiłem żadnych zabiegów, żeby to, wiesz, jakoś ten, tylko kurwa igła w dupę, przeciwbólowe blokady i dalej, i dalej, i dalej, i dalej. A to wiesz, to było tylko oszukiwanie własnego, yy, tego układu nerwowego, wiesz, wiesz, i tego wszystkiego, bo bólu nie czułem, mogłem robić pewne czynności, ale to się psuło dalej. Poza tym, wiesz, na treningach, kurwa, były większe obciążenia, yy, no bo to normalne, że wiesz, że, że, że żeby iść dalej, to trzeba, wiesz, zwiększać, zwiększać obciążenia, zwiększać intensywność, no i to się psuło dalej, no i powiem ci, że to też nie jest dla mnie nie wiadomo jak dziwne, że to się stało, tylko że przykre jest dla mnie to, że stało się to podczas walki z tak, kurwa, dobrym zawodnikiem jak Peter, bo ja myślałem, że to bardziej stanie mi się na treningu, w życiu, czy na przykład na koniu jak zacznę jeździć, a nie podczas walki. No to jest tylko dla mnie przykre, że stało się to podczas walki, a nie w życiu takim, wiesz, codziennym.
Powiedz mi, bo Peter dla nas, w ogóle w moim odczuciu, no ja nie byłem na tym K S W, Peter ocenił cię siedem na dziesięć, dał ocenę, coś takiego i no strasznie jakby był pewien tego, że on tą walkę cały czas była, wiesz, pod jego dyktando prowadzona. Jak ocenisz jego postawę po walce?
To ja chyba inną walkę oglądał. No jak walka pod jego dyktando, jak nie mógł nic zrobić. Cały czas zostawał. Wszystko, co wchodził, dostawał na kontrę. Midli to mu najebałem tyle, że, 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 że nawet nie pamiętam sam ile tych midli, tak? Rękę tylną miał wyłączoną. Cały czas wszystko kontrolowałem. No skoro sam dał mi w, w skali od jednego do dziesięciu na siedem, no to jak mogło być pod jego? To co, to on dał sobie dziesięć na dziesięć? To ile on sobie mógł? Dwa? Trzy? Zresztą poza tym, wiesz, takie pierdolenie, ile on mi dał.
Dać to ja wiesz co mogę i komu i gdzie. Także wiesz co chodzi, no w ogóle się tym nie, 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 nie ten, nie zagłębiam, wiesz. To co on tam sobie mówi, to niech sobie mówi, to jest ogólnie, wiesz, jest mega zawodnikiem, z mega, z mega, z mega, wiesz, yy, z mega przeszłością, z mega nazwiskami na, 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 na wiesz, na, na rozpisce, dawał bardzo dobre walki. Yy, jakim jest człowiekiem, mnie to nie interesuje, bo on nie jest moim kolegą. Szanuję go za to, co osiągnął, szanuję go jako zawodnika, zaszczyt było z nim zawalczyć. A to, co on sobie gada, no wiesz, no, no każdy sobie coś tam gada, tak? Jak się czuje z tym lepiej, no to niech sobie gada. Ja uważam, że, że walka była w pierwszej rundzie typowo pod moje dyktando. Kontrolowałem tą walkę w każdej płaszczyźnie. Nawet biorąc pod uwagę mój zajebisty, kurwa, zapaśniczy rzut, gdy miał mnie, kurwa, za plecami, mnie dusił, to nic tego nie, nic, nic nie mógł z tym zrobić. No to zaraz, to halo. No to takim jest, kurwa, kozakiem? Zrzuciłem go z siebie jak, kurwa, jak, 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 jak jakiś, kurwa, nie wiem, jakąś pchłę. Wjebałem mu się do gardy, akurat był koniec walki już, tylko koniec sekundy. Także wiesz, no takie tam dawanie dziesięć na siedem, dla mnie to mógł mi dać nawet, kurwa, pierwiastek z siedmiu. Nie interesuje mnie to w ogóle.
Co, twoja ostatnia walka w K S W to była?
Moja ostatnia walka w K S W to była? No przecież wiesz, że ci nie powiem. Powiem ci to prywatnie, nie do kamery, nie, nie, nie do wywiadu, bo, bo powiem ci, o co chodzi. Mm. Jestem ogólnie zmęczony i znużony tym wszystkim. Nie K S W, nie K S W, tylko wszystkim, co, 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 co jest związane ze sportem. Patrz, jesteśmy u mnie na sali i tak jak jesteśmy u mnie na sali, ja tak trenowałem. Większość zawodników idąc na trening, oni idą na trening. Oni nie wiedzą, co będzie. A ja idąc na trening wiem minuta po minucie, sekunda po sekundzie, co będzie na treningu. Ja muszę to zrobić. Ja muszę sam sobie przygotować trening. Ja muszę ten trening wykonać w ten sposób, żeby on coś wniósł w moje przygotowania. Bo ja nie oszukam, kurwa, nikogo, ja oszukam sam siebie. Ja później dostanę w pizdę na, na, na walce. Yy, ja wiem, że ja mogę jechać trenować w każdym innym, kurwa, klubie w Polsce, ale ja nie potrafię. Ja nie potrafię trenować z grupą, ja muszę mieć trening pode mnie, tak? A że ja znam siebie najlepiej, no to niestety niektórzy trenerzy coś tam próbowali mi przekazać. Ja się nie potrafię dostosować już, bo jestem chorym człowiekiem psychicznie w tej kwestii. Trenerzy starali mi się przekazywać pewne rzeczy, których ja w ogóle nie czuję, albo mam ograniczony zakres wykonywania tych czynności przez swój niedowład, przez swoje jakieś tam kalectwo. To jest dwa. No i wiesz, no i, no i, no i, no i, no i to jest powodem tego, że ja cały czas tutaj gniję. Druga sprawa. Przed tą walką najciężej prze, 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 przeszedłem cały ten etap, czyli te, wiesz, ważenie, czekanie. Dłużyło mi się to strasznie. W czwartek, gdy przyjechaliśmy, kurwa, patrzę na zegarek, dwunasta. Dwunasta pięć. Kurwa, dwunasta siedem. A mi się zdawało, że to już mijają godziny, wiesz, chodzi, ciężko. Później, wiesz, w dzień walki siedzenie w szatni strasznie się spalałem. To, to, tak jak, wiesz, niby, niby mam tych walk już naprawdę dość dużo i był okres, że na miękko to wyczuwałem. Tak tutaj w tym momencie nastąpiło takie bardzo duże zmęczenie materiału, bardzo to odczuwałem. I gdy, wiesz, już ja walczyłem po Maćku Jewtuszce Gdy Maciej skończył walkę, już myślałem, że będę wchodził, a tu przerwa. I wywiad jeden, kurwa, reklamy, coś tam, coś tam. Przepalałem się, czekałem za długo, spinałem się za bardzo, wiesz co chodzi, źle to bardzo strawiłem. I też, powiem ci, jestem tym zmęczony. Następna sprawa jest taka, że nie jest nikomu potrzebne to, czy ja będę walczył, czy nie, bo, bo po co? Ja tobie mogę powiedzieć jako koledze, kurwa, po, po, po wywiadzie, po wywiadzie, yy, bo słuchaj, za chwilę tak skończę walczyć, zgasi się światło, kto mi zostanie? Zostaną mi znajomi, tak jak ty, zostaną mi moi przyjaciele, z którymi jestem bardzo blisko, zostanie moja kobieta, zostaną mi moje psy, zostanie mój koń. Yy, to jest ważne dla ludzi, którzy są ze mną blisko, z którymi mam, mam fajny kontakt, z którymi się w jakiś sposób zaprzyjaźniłem, poznałem. I wiesz co, i to jest ważne też dla ludzi, którzy się identyfikują z tym, co ja robię. Bo co mi z miliona, kurwa, dwudziestu tysięcy, pięćdziesięciu siedmiu milionów, kurwa, fanów? Jak z tego, z tej liczby dziesięć osób się identyfikuje ze mną. Ze mną jako z człowiekiem. Identyfikuje się z tym, co robię, jakie mam poglądy, co chcę przekazać, co chcę osiągnąć. Ja tylko z takimi ludźmi się identyfikuję. To jest miłe, jak wiesz, jak tam życzą ci, kurwa, jakieś tam miłe, kurwa, słowa, czy es em es, czy ktoś zadzwoni, czy ci oklaskują, to jest miłe, ale ja się tym nie masturbuję, ja się w to nie zagłębiam, bo ja nie znam tych ludzi, czy to jest szczere, czy to jest nieszczere. Szczere to jak ja widzę, jak robiłem teraz akcje na przykład charytatywne i, i wiesz, i słuchaj, no kurwa, no złotówka, stary, złotówka to jest chuj. Niech każdy wpłaci tą złotówkę. No akurat mogę położyć, kurwa, rękę, że upierdolę sobie rękę, że każda złotówka zostanie przekazana. To szkoda, kurwa, złotówki, lepiej, kurwa, milion lajków. Co ja mam z tych lajków? Chuja mam z tych lajków. Co mają psy z tych lajków? Chuja. Ze złotówki. Złotówka do złotówki, ziarko do ziarka, uzbiera się wersalka. I wiesz co, i w ten sposób. I z takimi ludźmi się tylko identyfikuję. Także nikomu nie jest to ważne, czy to jest moja ostatnia walka, czy nie. Jest to moja prywatna sprawa.
Okej, Marcin, dzięki za wywiad w takim bądź razie.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.